Koronka do miłosierdzia Bożego za umierającego. Modlimy się za wszystkich umierających w tym tygodniu. sto siedemdziesiąt osiem tysięcy ludzi dziennie opuszcza ten świat. Co godzinę siedem tysięcy czterysta, co minutę sto dwadzieścia ludzi na świecie. Za ofiary wojny na Ukrainie i w kilkudziesięciu innych regionach świata. Ofiary głodu w Afryce, ofiary wypadków drogowych, topielców, samobójców, ludzi zmarłych na choroby cywilizacyjne, umierających w szpitalach i ze starości, ofiary przemocy, zamordowane osoby uprowadzone, dzieci nienarodzone, ofiary nieszczęśliwych wypadków, ofiary napadów, licznych męczenników wiary na całym świecie, ofiary gwałtów, ofiary handlu ludźmi na organy i wszystkich innych, którzy zmarli nagle i nie zdążyli pojednać się z Panem Bogiem lub Go nie poznali, a w chwili śmierci zapotrzebowali miłosierdzia Bożego. Modlimy się koronką w wersji oryginalnej, podyktowanej siostrze świętej Faustynie Kowalskiej przez Jezusa.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczał pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechnych, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufamy Tobie. Jezu, ufamy Tobie. Jezu, ufamy Tobie.